Panowie przyszli do naszego studia w bardzo wyjątkowych strojach. Może ja pokrótce opiszę. Wygląda to troszkę jak strój kominiarza. Czarny, z klapą z podwójnymi guzikami i ze stójką przy szyi. No, może troszeczkę jak taki krótki strój księdza, tylko brakuje koloratki. I tutaj na piersi jest napis, zdaje się, manufaktura czekolady, o ile dobrze widzę. Czy to są panów stroje, czy są to tradycyjne stroje czekoladziarzy?
To są stroje wymyślone przez nas. Stwierdziliśmy, że dobrze jest się wyróżniać w jakiś sposób od cukierników, więc no, mamy takie czarne stroje.
Ktoś panów inspirował?
Nie, chyba niespecjalnie. Tak, to była taka impulsywna decyzja. Tak jak zresztą wiele naszych decyzji.
A proszę mi jeszcze powiedzieć, panowie produkują różnego rodzaju czekolady. W jaki sposób wybierają panowie skład? W jaki sposób dobierane są te składniki, żeby one ze sobą grały? Bo wiadomo, że to jest jak w kompozycji kwiatowej. Jeden kwiat z drugim nie zawsze będzie dobrze do siebie pasował. Jak to jest ze smakami?
Tak naprawdę to tutaj, jeśli chodzi o skład, on jest tutaj dość, dość prosty. W większości przypadków to jest po prostu 70% ziarna kakao plus cukier trzcinowy plus dodatek. Z tym, że właśnie tutaj najważniejsze w naszej czekoladzie jest ziarno kakao. My staramy się wydobyć jak najbardziej smak tego ziarna w czasie prażenia, później również w czasie konszowania. I tam mamy wpływ na to, jak ten końcowy produkt będzie smakować. No i staramy się podkreślić również smak tego ziarna przez odpowiednie dodatki. Na przykład w przypadku czekolady z ziarna kakao z Republiki Dominikany, które tutaj mamy akurat rodzaj Hispaniola, dość rzadki, taki mocno kwaskowaty przez długą fermentację to jest spowodowane. I to ziarno się charakteryzuje takim smakiem dość cytrusowym, wręcz grejpfrutowym nawet bym powiedział. I bardzo dobrze się komponuje z imbirem kandyzowanym, który tak ładnie równoważy ten smak, oraz z żurawiną, która z kolei podkreśla ten kwaskowaty smak. I to są jedne z naszych dwóch smaków. I podobnie jest z pozostałymi czekoladami. Zawsze staramy się w jakiś sposób podkreślić te nuty smakowe, które ma w sobie naturalnie ziarno kakao.
Tak, no na przykład ja tutaj dodam, że mamy przed sobą też czekoladę z kwiatem soli morskiej i to jest czekolada zrobiona z ziarna z Ghany.
To ziarno ma taki wyraźny, ziemisty, karmelowy posmak i właśnie jak się doda do tego te kryształki kwiatu soli morskiej, to one oczyszczają kubki smakowe i później dostajemy takie uderzenie czekoladowe po tym lekkim, słonym zabarwieniu na początku. Więc my eksperymentujemy ze smakami, staramy się właśnie podkreślić walory danego ziarna. No i próbowaliśmy po prostu z kilkoma różnymi ziarnami danego dodatku na przemian. To jest bardzo przyjemna praca, także tutaj eksperymenty są jak najbardziej okej.
Przede mną jest właśnie ta czekolada deserowa z kwiatem soli morskiej i rzeczywiście w składzie jest wyłącznie kakao z Ghany, cukier trzcinowy oraz kwiat soli morskiej. Myślę, że tą czekoladę za kilka minut rozpieczętujemy i spróbujemy. Panie Tomaszu, użył pan dwóch trudnych słów. Prażenie i konszowanie. Dobrze, usłyszałam.
Mhm. Tak, tak. To...
Zwłaszcza to drugie mnie interesuje. To myślałam, że pan się może pomylił, że to jest kąsanie albo kosztowanie.
Tak. <laughs> Nie, nie, nie. Konszowanie to jest taki proces długotrwałego mieszania czekolady. On uszlachetnia w pewien sposób czekoladę. To jest tak, że my robimy w ogóle jako jedni z nielicznych w ogóle na świecie czekoladę od samego ziarna kakao aż do tabliczki, żeby mieć właśnie taką pełną kontrolę nad procesem. I najpierw to ziarno prażymy właśnie, żeby wydobyć smak ziarna. Ono dopiero wtedy zaczyna smakować jak czekolada tak naprawdę. Później no też dobrze, właściwie przed prażeniem jeszcze poddajemy ziarno selekcji, usuwamy brzydkie ziarenka, które są niedobre, jakieś zanieczyszczenia w postaci patyczków, kamyczków, bo niestety są takie rzeczy. To wszystko odbywa się ręcznie u nas. My pracujemy na małą skalę. Później takie uprażone ziarno jest pozbawiane łupinek, czyli trzeba je pokruszyć, odwiać te łupinki. I takie pokruszone ziarenka kakao, które zresztą też mamy w sprzedaży, one smakują trochę jak orzeszek smakują. Takie pokruszone ziarenka kakao wrzucamy do takiej dużej już w sumie maszyny. Tam wchodzi około 30 kg już czekolady. To się nazywa melanżer albo konsza. I to są takie dwa duże granitowe wały, które rozgniatają ziarno kakao. Następnie dodajemy tam cukru i to przez 20, nawet 30 godzin się miesza i tam zachodzą właśnie procesy konszowania, rafinacji, czyli właśnie rozdrabniania tego ziarna aż do skali tam 30 mikrometrów, aby osiągnąć produkt, który jest bardzo gładki, przyjemny i też ma odpowiedni smak.
No, wszystko to brzmi fantastycznie. Niestety czas nas goni. Ja bym chciała jeszcze, żebyśmy tutaj przy udziale naszych słuchaczy otworzyli jedną z tych czekolad. Uwaga. Robię to niestety niezbyt ładnie, ale po to, żeby Państwo dobrze słyszeli, jak ten papierek się otwiera. W środku jest złotko, tak zwane złotko. Informacja, o proszę, czekolada z fleur de sel, czyli z kwiatem soli. Naturalnie od ziarna do tabliczki informacja o manufakturze czekolady. I teraz piękny papierek, który otwieram. Uwaga. Bardzo klasycznie wyglądająca tabliczka czekolady. Tego się często dzisiaj nie spotyka, tak klasycznego wyglądu. Myślę, że na naszej stronie internetowej już za chwilę pojawią się zdjęcia i uwaga, łamiemy. Złamane, złamane. I za chwilę będziemy jeść. Naszymi gośćmi rozmowy Radia Warszawa był pan Tomasz Sienkiewicz i pan Krzysztof Stypułkowski
Dziękuję.
Dziękuję.
z Manufaktury Czekolady. Bardzo, bardzo panom dziękuję.
Audycja została wyemitowana na falach Radia Warszawa 106,2 FM.